Tu Rolfik jakby dał radę, to żeby tam podjechał, to będzie świecił już wszystko, no nie?
Siatkę mam. Gdzieś skampię.
Kurde tam.
Ale to...
Potrzebuję pomocy, bo on mnie zjedzie. Dzięki. Ładuję.
Kto tu został? Jara, ty zostałeś tutaj, tak?
Tak.
Ładuję Jacek.
Dobra. Kacper, my poczekaj na mnie i jedziemy.
Oni są tu wszyscy, chłopaki. Oni...
Oni są na dole tam.
Dobra, no to ciśniemy. Kacper, my ciśniemy, Jara ciśniesz tam.
Ja tam od tyłu ich może. Może to środkiem zawsze jadę, wiesz.
Hansik może nie ma co świecić, spróbuję tym traktorem na kapa wjechać.
No jedź.
No to spróbuj. Ewentualnie kudę będziesz ganiał tą T1.
Spróbuję ich tu jeszcze, chłopaki, trochę ostrzelać.
No jest T1 u mnie.
Oni się skupili teraz trochę na mnie, możecie ich tam śmiało lutować.
No okej, Rolfik, droga czysta.
Tutaj jedynka do mnie podjedzie. A, już jej nie ma, dobra.
No już jej nie ma.
Kurde.
Uważaj, Andrzej, ten Isu patrzy na ciebie.
Tą KW4, chłopaki, musicie zjechać jak najszybciej.
Cały czas patrzy na ciebie. Nie wychylaj się, bo on ci sprzeda hita.
Jedź, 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 jedź.
Kurwa, T32.
Teraz, chłopaki, Isa. Tu. Taki cioto, zniknął.
Ten Isu na dole, Andrzej, przesunął się w twoją lewą stronę. Wraca się. Wraca się chyba na kapa.
Pięknie, Jara.
Tu się drzewka przy moim wraku przewróciły.
Pomóżcie teraz Hansikowi.
Ja dam radę.
Ma motywację.
User in your channel timed out.
Pierdolony.
Hansik, wróć do rozstawiania.
Zostaw.
Hmm?
Ty będziesz rozstawiał.
Ja wszystkich map nie znam.
Ale tu wiele map nie ma.
Ale...
Jest Ensk, ta mapa, ta, jak to tam, Malinówka.
Właśnie.
Patrząc tu po drzewkach, to tego Isu u nas tam w okolicach kapa nie ma. On chyba pojechał z powrotem.
Himmelsdorf zimą wymyślili.
Tu się cały czas obok mnie drzewka przewracały, tak jakby wracał.
No.
To jest to samo co ten, co zwykłe, tylko że ma ten.
No, powiedział co wiedział.
Zima tylko, nie?
No nie zdążyłem się oddalić.
To Ruinberg.
Dobra, to jeden w górę. Ja już to zjechałem na dół, to już nie będę tego. Tam ode mnie przynajmniej
Jedzie w stronę banana.
Czyli jedzie w moją stronę.
270 HP, także jest na strzała.
Tylko że on wcześniej wyświeci, no nie? Ja też jestem na strzał.
Jakby
A ja mam
sobie jeden tutaj
No to ja z Kacprem.
pełne HP.
stanął u góry,
Panowie, za 15 minut bitwa.
jak podjedziecie tu, to stąd
Dobra.
Spokojnie polecimy.
byłoby piękne bicie na niego.
Małe HP, kurde. Może, kurde. Skończyć wszystkich.
Kacper, masz go po lewej. O, z przodu po lewej.
Jaki dobijasz, nie?
Kur.